Nazywam się Joanna Rak, pracuję na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Moje badania koncentrują się na erozji demokracji, protestach i relacjach pomiędzy protestującymi a policjantami. Na co dzień w moich badaniach poszukuję odpowiedzi na takie pytania jak dlaczego współczesne demokracje są tak bezbronne i podatne na zagrożenia antydemokratyczne, co jest źródłem erozji demokracji, dlaczego jedni decydują się publicznie manifestować poparcie lub sprzeciw wobec antydemokratycznych decyzji politycznych, a inni nie, dlaczego niektórzy używają przemocy fizycznej podczas protestów, sięgając po kamienie, kije baseballowe czy kostkę brukową, by ranić funkcjonariuszy na służbie. Wyniki moich badań mają zastosowanie przede wszystkim do edukowania społeczeństwa obywatelskiego w zakresie jego roli we wzmacnianiu demokracji. Są też jednak użyteczne do dostosowywania do zmieniającego się kontekstu społecznego planów zarządzania kryzysowego. Unaoczniają bowiem kierunki koniecznej modernizacji systemów zarządzania kryzysowego w obszarze wyznaczania odpowiednich do sytuacji sił i środków w siatkach bezpieczeństwa dla zagrożeń będących skutkami mobilizacji społecznej, planowania i wdrażania różnych modeli kontroli protestu i wpływu policji na zwiększanie, zmniejszanie poziomu agresji uczestników protestów. Są one ważne społecznie, bo dostarczają ośrodkom decyzyjnym informacji o wzorcach agresywnych zachowań, których specyfikę muszą wziąć pod uwagę, aby zapobiec eskalacji zachowań przemocowych w sferze publicznej.